Dziś pokażę Wam, jak zrobić pasty kanapkowe bez mięsa. Warzywne, jedna z paluszkami krabowymi. Ciekawe, kolorowe, każda inna. Zapraszam na przepis. Zaczniemy od pasty brokułowej. Potrzebna nam będzie przede wszystkim brokuł, którego różyczki odkrajam. W garnku zagotowała mi się już woda. Posolę ją łyżeczką soli i na ten wrzątek wrzucam brokuła. Gotujemy do miękkości. Brokuł już ugotowany, odcedzony z wody i troszkę przestudzony. Teraz orzechy. Orzechy włoskie, około szklanka 150 gram. Jeżeli lubicie, przeszkadza Wam skórka gorzkawa na orzechach, możecie je zostawić takie, jakie są. Ja z kolei lubię, jak nie są gorzkie, więc zaleję je wrzątkiem na około 5-10 minut. Po tym czasie cała ta gorycz z nich zniknie. I jeszcze dalej będą trochę chrupać. Orzeszki już się wymoczyły. Odcedziłam je z wody. Brokuł mamy w misce. Dodajemy 100 gram sera feta i ząbek czosnku. Blendujemy. Wystarczy. Masę mamy zblendowaną. Jeszcze orzeszki. Nie wrzucam ich najpierw przed blendowaniem, bo lubię, jak są w troszeczkę większych kawałkach i odrobinę chrupią w paście. Już orzeszki posiekane. Trafiają jeszcze do naszych brokułów. Jeszcze odrobina pieprzu grubo, grubo zmielonego. Mieszamy. Pastę solę na samym końcu, bo ser jest dosyć słony, więc nie chcę przesolić. Wystarczy spróbować.
Dla mnie idealnie. Ja już bym nie dodawała soli, ale już musicie próbować pod swój smak. I pierwsza pasta gotowa. Do pasty dyniowej będziemy potrzebowali przede wszystkim dyni, od której zacznę. Przecięłam ją na pół, ja mam dynię Hokkaido, wydrążyłam z niej nasionka i miąższ i została taka w sumie czysta skórka z takim twardym miąższem. Przekroję to jeszcze na trochę mniejsze kawałki. No, takie wystarczy. I układam je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. I gotowe. Dynię odrobinę posypuję solą i skrapiam odrobiną oliwy z oliwek. Jeszcze troszkę rozsmaruję pędzelkiem, jeśli jest gdzieś nadmiar. I tak przygotowaną dynię wstawiam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na około 20-25 minut, w zależności jakie macie grubą dynię. Musicie sprawdzać widelcem, czy już będzie miękka. Dynia się już upiekła razem z bakłażanem. Można sprawdzić po tym, jak mięciutko wchodzi w nią widelec. Odrobinę już ją przestudziłam. Teraz wystarczy tylko obrać dynię od skórki, miąższ. Łyżką najlepiej. Do miski. I gotowe. Do pasty z dyni potrzebujemy dodatkowo jeszcze około 150 g sera feta, kawałeczek papryki chili, oczywiście nie całą, bazylię, liście, dwa ząbki czosnku, dwie łyżeczki oleju z pestek dyni i dwie łyżeczki soku z cytryny. I do naszego miąższu z dyni dodajemy liście bazylii, Wszystko będziemy blendować, więc nie trzeba tego jakoś kroić drobno. Fetę, olej z dyni, sok z cytryny. Wciskamy czosnek i jeszcze tylko odrobina papryczki chili. Jak nie lubicie ostrych rzeczy, zawsze oczywiście możecie pominąć. Ja lubię, jak jest odrobina pikantności w tej paście, bo dodaje jej charakteru. Kroję ją drobniej, chociażbym nie musiała, bo będziemy blendować, ale żeby mi się gdzieś tam potem jakiś wielki kawałek nie trafił. I miksujemy wszystko razem. I gotowe. Piękny kolor. I kolejna pasta gotowa. Pastę z bakłażana zaczniemy od upieczenia bakłażanów. Na folię aluminiową układam bakłażany. Ja mam takie małe, bo to są z mojego ogródka. Jakbyście mieli większe sklepowe, to po prostu dwa wystarczą. Odcinamy tą zieloną końcówkę. I ja przekrajam na pół. Odrobinę skrapiamy oliwą i odrobinę soli. Bakłażana zawijamy w folię i układamy na blaszkę od piekarnika. I tak robimy z pozostałymi. I gotowe. Takie bakłażanki przygotowane układamy na blaszce. Ja robię już pastę z dyni, więc ułożę sobie bakłażany obok. Piec się będą również w 200 stopniach około 20-25 minut do miękkości.
Bakłażany upieczone, już ostygły odrobinę, są mięciutkie. Tutaj również w tej paście odbieramy miąższ od skórki. Miąższ już gotowy. Pozostałe składniki jeszcze. Natka pietruszki, 2 ząbki czosnku, ze 3-4 łyżki oliwy i 2 łyżki soku z cytryny. Oczywiście sól, pieprz do smaku. Wszystko będziemy blendować, więc dorzucam wszystko do miski. Wystarczy teraz jeszcze spróbować odrobinę. I zdecydowanie soli trzeba. Jeszcze tylko wymieszane z solą. Gotowa. Kolejna pasta, już ostatnia, tym razem z paluszkami krabowymi. Będzie nam potrzebne jedno opakowanie paluszków krabowych, 3 jajka ugotowane na twardo, 100 g twarożku śmietankowego kanapkowego, łyżka półtora i majonezu, natka pietruszki i cebulka czerwona nieduża. Paluszki krabowe ja już sobie obrałam, bo w opakowaniu zazwyczaj są w takiej folii, którą po prostu trzeba zdjąć. Ja już mam gotowe, żeby zaoszczędzić czasu w filmie. Zaczynam od jajek. Można je drobniutko posiekać, ale ja lubię je rozdrobnić blenderem, bo są wtedy takie fajne, puszyste. No mówię, jak nie macie, starczy drobniutko posiekać. Paluszki krabowe też wrzucam do rozdrabniacza, żeby sobie życie ułatwić, ale też wystarczy je drobno pokroić.
I gotowe. Przerzucam do jajek. Dodajemy jeszcze twarożek i musimy posiekać cebulkę i natkę pietruszki. I cebulka. Jak macie większą, to pół wystarczy. Dodajemy jeszcze pieprz, sól, majonez. W razie potrzeby można odrobinę majonezu dać więcej, bo to zależy, jak się będzie kleić. I łyżką mieszamy. I gotowe. Kolejna pasta kanapkowa gotowa. Pasty już gotowe. 4 różne rodzaje. Wszystkie pyszne, każda inna. Polecam gorąco. Spróbujcie. Jeśli podobał się Wam mój przepis, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, próbujcie zrobić takie w domu. Po więcej przepisów na te i inne pasty kanapkowe zapraszam na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na YouTube. Na YouTube jest już filmik z pastami mięsnymi. Pozdrawiam i do usłyszenia.